Mobilnego studia Onetu. Słońce pięknie nam świeci, ale te zacienione twarze to Joanna Scheuring-Wielgus.
Zasłoniło mnie, widzisz? <laughs> Bardzo miło, dzień dobry.
Dzień dobry, pani minister, i gratuluję mandatu europosłanka elekt, elekt, elektka, elektka.
Tak, elektka, dobrze powiedzieliśmy, bo w lipcu dopiero zaprzysiężenie.
E, e, no właśnie, no i jeszcze przedstawię Jacek, nasz realizator z tyłu też się państwu kłania.
Mhm.
Pani minister, ruszamy w drogę, ale zanim ruszymy, to jeszcze pani pozwoli, że jeden cytat pani przywołam. Trzeba przemyśleć, czy to jest problem przejęcia części postulatów przez Koalicję Obywatelską, czy kwestia nieumiejętnej komunikacji z wyborcami, czy braku bardziej atrakcyjnych elementów programowych, czy też jakości przywództwa. To o lewicy, wie pani, kto to powiedział?
Nie wiem.
Aleksander Kwaśniewski w rozmowie z Onetem. No trochę gorzkie słowa, jak na człowieka, który jeszcze niedawno przecież
Mnie najbardziej rozwala psycholożka.
no bardzo wyraźnie was popierał, mówił, że będzie zawsze popierał lewicę, no ale chyba takie rozczarowanie gdzieś tam czuć u pana prezydenta.
Serdecznie pozdrawiam prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Ja się zgadzam z tymi słowami. Prezydent Aleksander Kwaśniewski jest y, lewicowcem i zawsze na tą lewicę będzie głosował, zawsze tak uważał i tutaj akurat myślę, że mogę śmiało, śmiało to powiedzieć. Ale tak, y, jedną... Ja też nie chcę tutaj robić wiwisekcji na lewicy, bo my jesteśmy przed spotkaniem, na którym będziemy sobie...
Kiedy to spotkanie?
Mamy za tydzień chyba posiedzenie klubu, ale też musi być posiedzenie zarządu. No, generalnie trzeba podsumować te trzy kampanie wyborcze, które za nami, bo przypomnę, że byliśmy w Trójskoku. Ja, panie redaktorze, wczoraj jak padłam po tym wszystkim wieczorze wyborczym, spałam dziesięć godzin, ale to i tak jest za mało, bo jednak to, była, to był intensywny, intensywny rok, tak zamknę, zamknę to w taką klamrę. I trzeba nabrać sił, żeby pewne rzeczy naprawić, przemyśleć, nie wiem, poukładać na nowo.
Pani, pani poseł,
I już.
Ja uwielbiam lewicę po tych wyborach. Synek, to trzeba usiąść i pomyśleć na spokojnie. Nie ma co się śpieszyć.
mówi pani o tym, że no będzie zarząd, będzie klub, że tam musi troszkę ochłonąć, to wszystko przeanalizować, jasne, no ale pani tak wewnętrznie, no pani też jest takim kampanijnym fighterem, dlatego pani musiała to wszystko odsypiać.
Mhm. No trzeba.
No w tych trzech kampaniach była pani bardzo aktywna. Co wam poszło nie tak w tych wszystkich wyborach, na tych trzech z rzędu? No bo ten wynik przy okazji wyborów parlamentarnych, ja pamiętam, my wtedy spotkaliśmy się w Onet rano, w wydaniu powyborczym w Sejmie.
Tak, tak.
Też pani mówiła, no że
Znaczy mówimy, że gejów jest w Polsce dwa miliony, ale dwa miliony gejów nie chciało na nas zagłosować. No to jest ten problem najwyraźniej.
no jest gorzej niż zakładaliście, ale na szczęście jako koalicja piętnastego
Bo Konfederacja miała półtora miliona, Lewica miała dwa razy mniej, czy tak, nie, nie wiem, siedemset tysięcy, a oni ciągle mówią, że gejów w Polsce jest dwa miliony. No to nawet większość gejów nie chciała na was zagłosować.
października macie szansę przejąć władzę i tak dalej. Później były wybory samorządowe, wynik jeszcze gorszy. No i teraz wybory europejskie teoretycznie dla was całkiem dobre e, wybory, no a wynik jest, no nie chcę używać brutalnych słów, ale no, ja słyszałem od paru działaczy lewicy, że to fatalny wynik.
Poniżej naszych oczekiwań. Ale no, no tak, no ale to jakby nie będziemy...
To co się dzieje?
Ja panu powiem, diagnozuję to w ten sposób.
Jak, jak pani to diagnozuje?
Jeżeli chodzi w ogóle wybory do Parlamentu Europejskiego, jeżeli chodzi o kampanię, ona była naprawdę bardzo dobra. Kampania do parlamentu, do samorządu fatalna. Po tej kampanii zaraz musieliśmy wskoczyć w tryby kampanii do Europarlamentu. Było bardzo ciężko, bo morale były wśród działaczy, wśród nas wszystkich bardzo niskie. Trzeba było na nowo zbierać podpisy. Ci, którzy tego nie wiedzą, jak to na co dzień wygląda, to jest ciężka naprawdę robota. I, i tak uważam, że w tej sytuacji, w którą mieliśmy, w której mieliśmy, udało nam się zrobić totalne w ogóle minimum, czyli te trzy mandaty europosłów. I teraz, czy mogło być lepiej?
Wiecie co, ja mam wrażenie, że niedługo dla lewicy totalne minimum to będzie mieć trzy procent i posiadać subwencję.
Oczywiście, że tak. Programowo uważam, że y, jesteśmy tutaj bardzo dobrze przygotowani, mamy ciekawy program. W wyborach parlamentarnych zabiła nas na samej końcówce w ostatnim tygodniu, na pewno w, jakiś, w jakimś procencie, sytuacja z ratowaniem trzeciej drogi, bo ja potem, jak spotykałam się z wyborcami, wyborczyniami, czy to w Kujawsko-Pomorskim, czy teraz w Wielkopolsce podczas kampanii, ludzie mi mówili, jestem lewicowcem, ale głosowałem na trzecią drogę.
No tak, ale mieliście szybką weryfikację w wyborach samorządowych i europejskich, kiedy już nikt nie namawiał na to, żeby głosować na trzecią drogę.
I teraz, i teraz.
Przypomnijmy, że wtedy w wyborach parlamentarnych i Donald Tusk, i Aleksander Kwaśniewski też w rozmowie ze mną w Onecie mówił wprost.
Tak.
Głosujcie sercem, jeżeli chcecie wspierać opozycję ówczesną, demokratyczną, to trzeba patrzeć na to całościowo.
Mhm.
A teraz tego nie było.
I teraz przechodzę dalej, tak, i teraz, i teraz jakby przechodzę dalej do tego. My jako Lewica, jako nowa Lewica jesteśmy w rządzie.
E, Do rządu nie, nie, wesz, nie wszedł nasz młodszy brat, czyli Partia Razem. Z tego, co ja widzę, ludzie w ogóle nie rozumieją tej sytuacji. Dla nich to jest pomieszanie z poplątaniem. Jedni są w rządzie, inni ten rząd krytykują. Jest to jakby y, dla ludzi, dla naszych wyborców totalny bałagan. Druga bardzo ważna kwestia. Ludzie traktują nas, Lewicę, y, jako taki, jako, nie chcę powiedzieć koalicję obywatelską, ale jako taki jedność,
Świrów, oszołomów, ludzi odrealnionych, zajmujących się aborcją i L G B T-ami, nie żyjącymi poza Warszawą i paroma innymi większymi miastami, partią bananową, ludźmi niegodnymi zaufania, przy, przystawkę dla Platformy Obywatelskiej, nie partią nienawidzącą mężczyzn, antyklerykalną, dla, dla których nie, którzy, które łatwo gardzą świętościami, popierający Zielony Ład, popierających to e, imigrację na granicy, chociaż większość Polaków tego nie chce. E, no tym jesteście.
jeżeli chodzi o naszą koalicję rządzącą, czyli też bardzo dużo wyborców jakby nie odróżnia, kto jest skąd. Ja miałam takie sytuacje, jesteśmy w masie, jesteśmy w masie i teraz, to co jest kluczowe na ten moment.
No, czyli mówiąc wprost, sprawdza. Ale miała pani tak, takie sytuacje, nie skończyła pani, że brali panią za polityczkę Koalicji Obywatelskiej, a nie Lewicy?
Zdarzało mi się, zdarzało, to, to w ogóle było dla mnie, powiem szczerze, w Wielkopolsce szokujące, ale to też mi pokazało, że ludzie rzeczywiście traktują nas jako jedność, jako masę. I to jest, uważam, kluczowe, jeżeli chodzi o Lewicę. Bo my jako Lewica, programowo, też wizerunkowo i to, jacy my jesteśmy, szczególnie posłanki Lewicy, jesteśmy kompletnie inni niż Platforma Obywatelska. Kompletnie inni. W działaniu, w programie, w wielu, wielu kwestiach, jeżeli chodzi o politykę. I ludzie nie widzą tej różnicy. I uważam, że to jest clue naszych problemów. I jest jeszcze jedna rzecz, bo odsunęli, nie, nie głosowały na nas gremialnie też kobiety, o które my jako Lewica wszyscy wiedzą, że Lewica o kobiety...
Może je rozczarowaliście?
Nie. Wszyscy wiedzą, że Lewica o kobiety walczy, bo akurat jakby to jest wiadome. Tyle,
<laughs> Jak rozumiem, wszyscy wiedzą oprócz kobiet. No bo na to wychodzi, że wszyscy wiedzą, że Lewica walczy o, walczy o prawa kobiet, ale nie, nie, wie tego, nie wiedzą tego jedynie kobiety. Chodzi na to, że czterdzieści trzy przecinek osiem procent kobiet głosowało na PiS albo na Konfederację, czyli ci, co popierali zaostrzenie przepisów aborcyjnych. Co więcej, jeżeli dodamy P S L i Lewicę, która generalnie z aborcją jest na bakier i tak dalej, i Lewica ciągle oskarża P S L, że jest, e, wiecie, jest konserwatywna, no to głosowało pięćdziesiąt jeden procent Polaków. Tam bezpartyjnych i możemy po lekcji, czy jeden procent to pięćdziesiąt dwa procent. Wychodzi na to, jeżeli to, co mówi nasza kochana pani Szojngus-Wielgus, że PiS jest mordercą kobiet i kobiet nienawidzi, Konfederacja tak samo, wychodzi na to, że czterdzieści cztery procent kobiet o tym nie wie i głosuje na PiS. A co więcej, więcej kobiet uważa, że to Konfederacja ich reprezentuje niż Lewica, więc coś się z nim dzieje. A wiecie, dlaczego tak jest?
E, ponieważ, e, ponieważ wbrew temu, co uważa Lewica, większość kobiet nie chce być prostytutkami i nazywać tego sex workingiem. Nie uważa, że aborcja jest okej. Ja wiem, że te sondaże, one pokazują, że większość kobiet jest za, ale inne badania pokazują, że są za kompromisem. E, zresztą dlaczego Lewica tak bardzo nie chce referendum? No bo podejrzewam, że ona wie, że w referendum mogliby przegrać e, i tak dalej. E, słuchajcie, aborcja i sex working jako praca i to są propozycje główne dla lewicy. Z całym szacunkiem, ale i kobiety mają szacunek do siebie i one wiedzą, że dostęp do mieszkań, płaca, urlopy i tak dalej, no jest to coś, co akurat jest ważniejsze. Naprawdę, po prostu problem lewicy jest taki, że oni znają tylko jeden rodzaj kobiet. Ta, co imprezuje, pracuje w korporacji po dwanaście godzin i aborcję robi co tydzień i jeszcze dorabia jako prostytutkę.
Że y, argument, który się pojawiał, który jest dla mnie zrozumiały. Jeżeli mówimy o prawach kobiet, to ludzie od razu mają coś takiego, no dobra, ale na czele partii Lewicy jest, jest dwóch facetów, tak?
Nie ustają.
E, I ja zawsze tłumaczę, okej, no jest dwóch facetów, bo ich wybraliśmy. To są szefowie naszej partii, były wybory, trzydzieści tysięcy osób głosowało i wybraliśmy. Następne wybory mamy jesienią przyszłego roku. Każdy może wystartować i o władzę się nie dostaje.
Czyli nie będzie tych wyborów wcześniej w Lewicy, pani
E,
Ja bardzo przepraszam, ale wróćmy do tych wyników. trzydzieści pięć przecinek siedem procent uzyskała partia, której głównym szefem jest Jarosław Kaczyński. Wydaje mi się, że Jarosław Kaczyński jest mężczyzną. Mogę się mylić. Druga partia, Konfederacja, która ma więcej kobiet w Europarlamencie niż Lewica. Jak jeden zagłosuje tam, gdzie no, głównym szefem jest Mentzen, chyba też mężczyzna. siedem przecinek dwa na tam, gdzie szefem jest Hołownia i Kamysz. I czterdzieści tam, gdzie szefem jest Tusk. To dlaczego akurat y, mężczyźni w P O, w PiSie, w Konfederacji, nawet w P S L-u i Trzeciej Drodze nie przeszkadza, ale u Lewicy ujojoj, nu, nu, nu. Tak nie wolno, nu, nu, nu.
zdaniem?
Wątpię, wątpię, dlatego że też uważam, że w polityce szczególnie najgorsze są emocje i turbulencje, które się tymi emocjami wywołuje. Wiadomo, że one teraz są bardzo mocne, ale tak jak powiedziałam, ja dzisiaj spałam dziesięć godzin, więc trochę ze mnie zeszło. Bo jak mamy emocje, to od razu chcemy robić cięcia, wywalać, podejmować szybkie decyzje, to, to, to nie jest dobry pomysł. Natomiast o władzę trzeba zawalczyć. To też nie, to też tłumaczę ludziom, słuchaj, to nie jest tak, że ktoś ci tę władzę da. Jak chcesz być szefem czy szefową partii, to zawalcz o to, tak? Przekonaj do siebie wyborców i wyborczynie. I to jest przed nami.
No okej, no ale mówiła też pani o tym, że no, panią też brano za e, przedstawicielkę koalicji, Koalicji Obywatelskiej.
Zdarzało się tak.
No to może jest też tak, jak mówi Magdalena Biejat, jak wczoraj w T V P mówił Adrian Zandberg, że trzeba ostrzej, musimy się odróżnić od Koalicji Obywatelskiej, bo jak tego nie będziemy robić, no to po prostu Donald Tusk nas zje do końca. No bo nie zaprzeczycie, że no, ten wasz duży koalicyjny brat, właściwie siostra Koalicja Obywatelska, no podbiera wam tych wyborców, czyli musicie się zacząć odróżniać.
Tu się z panem, jedną rzecz musimy, jedną rzecz musimy od razu sprostować. Razem nie jest dużym koalicjantem. Jest Lewica, tyle jest Razem. Reszta to jest nowa Lewica, naprawdę, strukturalnie, ilościowo, finansowo.
Ja wiem, rozumiem, ale jeżeli elektorat ucieka, to z Nowej Lewicy, a nie z Razem do Koalicji Obywatelskiej.
Jest i... Ale już tutaj nie chcę mówić o Razem. Naprawdę, elektorat jest lewicowy.
Razem jest małą partią, my jesteśmy osobami, które ciągną to wszystko.
To ja zapytam inaczej, czy teraz pani zdaniem powinno być takie zaostrzenie w lewicy już szeroko pojętej, musimy się bardziej odróżniać, musimy pokazać, że my to jednak coś innego, żeby nas nie mylono z politykami Koalicji Obywatelskiej. To jest słuszny kierunek i to wybierzecie?
Myślę, że tak, tak, to znaczy ja tak uważam, mało tego, uważam, że w tej naszej koalicji, bo też trzeba zwrócić uwagę na to, że jesteśmy od pół roku w rządzie i to jest też pierwsza taka sytuacja,
<sighs> Wiecie co? Ja wam zaraz przy-, pokażę wykres, ee, ee, który pokaże dokładnie, co się dzieje obecnie z lewicą. Ee, bo to będzie bardzo profesjonalny wykres, ee, e, który wam wyjaśni, e, jaki jest tutaj generalnie problem. Bo wy jesteście teraz zmęczeni, to to będzie e, taki, wiesz, e, e, będzie takie, abyście się mogli, e, abyście mogli się trochę obudzić. To ja wam to szybko przygotuję. Pełna profe-, pe-, e, pełnie profesjonalnie. Mhm. Czekajcie, cyk. Teraz tu. Cyk, cyk, cyk. Ram pam pam, ram pam pam. Grafika na odpie. Byle jak, byle promotor dał trzy i zaliczenie, bo jak nie zaliczę, to skończę jak Bartosiak, albo jak Napierała, tego bym nie chciał. Ram pam pam, ram pam pam. Eee, jeszcze, aby, jeszcze trochę audiowizualnie, abyście byli olśnieni moim graficznym kunsztem i geniuszem. Cyk, cyk, cyk. No, może nie najlepiej, nawet nie średnio, ale jako tako. Dobra. Proszę. Oto jest obecny problem lewicy. Spada nam poparcie. Mówimy więcej o gejach i aborcji. Nie pomogło to. I poparcie dalej nam spada. Więc dajemy więcej gejów i aborcji, ale to dalej nie pomaga, więc poparcie dalej nam spada, więc dajemy jeszcze więcej gejów i aborcji. No i znowu to nie pomogło, i poparcie nam spada, dlatego trzeba dać jeszcze więcej gejów i aborcji, ale to dalej nie pomaga i poparcie nam spada, więc trzeba jeszcze więcej gejów. I taki uroboros, i to się kręci, karuzela spier krąży, kręci się z lewicą. No. I dziękuję. To moja profesjonalna ocena jako politologa dla, za dwieście złotych za konsultację albo dwa litry wódki. Dziękuję. Mam nadzieję, że wzruszyliście się moim geniuszem.
Sytuacja, gdy rząd tworzy, tworzą cztery koalicyjne partie. Dla mnie, dla osoby, która jakby była pierwszy raz w rządzie, to też była nowa sytuacja i dla większości naszych wiceministrów czy, czy ministrów. To jest też taka, e, e, ja nie chcę nazwać tego nauką, ale pierwszy raz jesteśmy w tej sytuacji i trzeba się bardziej rozpychać łokciami, trzeba bardziej walczyć o swoje postulaty, a wydaje mi się, że też być może bardziej zaangażowaliśmy się w tę pracę taką postulaty, żeby były bardziej realizowane, aczkolwiek e, tu komunikacyjnie też to jakoś e, zawiodło e, ze strony partii. Dużo postulatów lewicowych zostało spełnionych, nie?
No, jakie postulaty by te najważniejsze pani wymieniła, które walczyliście jako, tylko, tylko jako Lewica?
Szczególnie podwyżki, no, podwyżki dla nauczycieli, podwyżki
E, proponowało to P O. E, PiS był za podwyżkami, tylko innymi i Trzecia Droga.
dla budżetówki. In vitro też jest nasze. Ja, bo, może nasi widzowie tego nie wiedzą, ale to Lewica wprowadziła in vitro po raz pierwszy w lewico, u lewicowego prezydenta w Częstochowie.
Ale Tusk prowadził to dotacje w całym e, kraju.
Kwestie związane, ale ja mówię tutaj o postulatach z, od ministry Agnieszki Dziemianowicz-Bąk, bo ona jest prymuską, jeżeli chodzi te, o te działania.
Ale to było też wśród postulatów Koalicji Obywatelskiej.
Ona jest w rządzie koalicyjnym, ale realizuje postulaty lewicowe i one są sprzedawane jako postulaty rządu, Tuska, Platformy Obywatelskiej. I uważam, że tutaj to nie działa, nie? Że jakby ludzie tego nie wiedzą, że to jest nasze.
A kwestia właśnie tych praw kobiet, o których pani wspominała, które też kobiety dość często przychylnym okiem jednak mimo wszystko patrzą na Konfederację, patrząc na to, jak kobiety głosują, to tutaj nie widzi pani tego, że to jest ten błąd i to są te elementy waszego programu, które były na sztandarach przed wyborami z piętnastego października. Kobiety też wam jako lewicy głosują, to tutaj nie widzi pani tego, że to jest ten błąd i to są te elementy waszego programu, które były na
Zobaczcie na tą minę. No, proszę. Ten strach w oczach.